Dzień dobry, dzień dobry ponownie. Damian Bugański z tej strony, witam bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym rozruszniku porannym, a my za chwilę rozpoczniemy nasze dzisiejsze zmagania od biegu bokserskiego, więc skoro środa, to trzeba wejść w takim walecznym stylu bieg bokserski, więc piąstki zaciśnięte, pracujemy sobie nimi do przodu, a nogi spokojnie truchtamy sobie w miejscu, nie tuptamy, to ma być ciche, masz być jak ninja, jak Tommy Lee Jones w Ściganym, cichuteńko, na paluszkach, bezszelestnie, ale równocześnie skutecznie, więc oddychamy przez nos, oddech cały czas, pięści pracują, lekko góra, skos, pracujemy. No nie musisz sobie tam wyobrażać żadnego przeciwnika, bo jak zrobisz <laughs> rozrusznik poranny, to w ogóle żadnego przeciwnika nie spotkasz, bo po prostu wszystko już będzie proste, nie? Jak tak rozpoczniesz dzień. Jeszcze 20 sekund, tak? I będziemy sobie szli dalej. Przypominam standardowo, jak zawsze, proszę się wpisać w komentarzu na listę obecności na naszym WF-ie. No i koniecznie proszę później udostępnić ten rozrusznik, gdzie się da, bo zależy nam, żeby tu było jak najwięcej osób i żeby budować sprawne polskie społeczeństwo. Tak? Zależy nam, no to do roboty udostępniać, a nie, że tylko ja. Wspólnie musimy się tutaj potrudzić troszeczkę. Ok, zrobione. 10 sekund przerwy jeszcze. Kolejne ćwiczenie będzie fajne, bo stabilizacyjne, równoważne i mobilnościowe. Będziemy sobie tutaj kręcić stopą i kolanem, co nie? Przy czym to ma być taka kontrola, to nie ma być takie bardzo luźne kopanie, tylko kontrola. Stoimy sobie na jednej nodze, ta noga podporowa może być ugięta w kolanie i krążymy sobie tą drugą. I teraz zwróć uwagę, że ja krążę sobie podudziem, czyli łydką, ale jeszcze dodatkowo krążę stopą, czyli taki podwójny obrót, trochę jak Ziemia. Ziemia się kręci obrót wokół Słońca i jeszcze wokół własnej osi, to tu tak samo. Tutaj i tak, i tak, i podudzie, i stopa. No i tym sposobem 30 sekund minęło, więc cyk, pyk, druga noga. Wiem, że tutaj można by było jeszcze w drugą stronę pokręcić i tak dalej, ale nie mamy czasu na to. Zawsze sobie możesz cyknąć dwie serie, jeśli chcesz, a jeśli nie, no to nie, nie zmuszam. Absolutnie. No i pykamy po prostu drugą nogę. 10 sekund jeszcze.
8, 7, bardzo dobrze. Mam nadzieję, że Ci się udało utrzymać równowagę, chociaż pewnie jakaś glebka się zdarzyła, jestem ciekaw. No i tym sposobem mamy to zrobione, a teraz to ćwiczenie będzie takie no dość wymagające, będziemy mobilizować biodra, będziemy mobilizować tylną taśmę, pomęczysz się trochę, od razu Ci powiem, nie rób tego tak jakoś bardzo gwałtownie i na siłę, nie? Tak, żeby się po prostu nie nadwyrężyć, tylko spokojnie, więc zaczynamy trochę w takim pozycji jak do pompki, ale noga jest ugięta, no i tak sobie prostujemy, uginamy, prostujemy, uginamy. Musisz się w to wczuć, 30 sekund jedna noga z przodu, 30 sekund druga noga z przodu. Trzeba sobie znaleźć po prostu prawidłowe ustawienie. Ja to ćwiczenie, nawet jak teraz, w tym momencie jak to robiłem, jak nagrywałem, to już tak czułem, że będą mieli wyzwanie, będą mieli wyzwanie. No ale dobra, o to przecież chodzi, żeby też się tam trochę pogimnastykować. Super, 30 sekund minęło. No i cóż, jeśli Ci to przychodzi spoko, no to tam fajnie, a jeśli nie przychodzi spoko, no to trzeba to po prostu potrenować. W razie czego warto jest na przykład przerobić sobie zestawy treningowe w mobilnym ciele, w moim programie treningowym, który jest w aplikacji treningowej Człowieku Rusz Się, albo który można pojedynczo po prostu kupić na człowiekuruszsie.pl bez subskrypcji. W każdym razie, jeśli szukasz jakiejkolwiek opcji współpracy ze mną, to wszystko masz w opisie. I apkę treningową, i pojedyncze programy, i tak dalej, i tak dalej. Tam wszystko znajdziesz. Minęła minuta, więc mamy przerwę i kolejne nasze ćwiczenie będzie ukierunkowane na poprawę mobilności kręgosłupa, szczególnie odcinka piersiowego. Więc będziemy w pozycji siadu klęcznego, czyli klęczymy i siedzimy równocześnie, ale podpieramy się na przedramionach. No i co? Dłoń na głowę i pykamy do sufitu, czy tam do księżyca, <laughs> czy do nieba. 30 sekund na stronę. Przy czym zawsze jak idzie łokieć w górę, robimy sobie wydech spokojny i przytrzymujemy jeszcze tą pozycję. Czyli wydech, cyk, przytrzymaj i wdech w dół i znowu wydech, nie? Plecy w miarę wyprostowane, brzuch oczywiście napięty, no i pracujemy. Ten łokieć powinien nam tutaj napędzać. Oczywiście wzrok, popatrz sobie za tym łokciem i teraz 30 sekund mija, więc zmień stronę i tak samo druga strona sobie działa. Czy ja już mówiłem, że sprawdzam obecność w komentarzach? Mówiłem. Więc dobra, to już więcej nie będę powtarzał. Pracuj sobie cały czas. Pamiętaj o wydechu, pamiętaj o tym, żeby właśnie w tym odcinku piersiowym dokonywać ruchów, żeby to tam się działo, a nie na przykład w odcinku lędźwiowym. Często tak jest, że my przenosimy tą mobilność, że tam, gdzie nie mamy, to nadal nie mamy, a próbujemy kompensować innymi sektorami. No niestety to jest rozrusznik poranny, tym się nie zajmujemy, tutaj się nie zajmujemy takimi szczegółami. No na to przyjdzie czas w jakichś innych materiałach. Tymczasem oczywiście mamy już przerwę i za chwilę już widzisz, jakie będzie kolejne ćwiczenie, więc będziemy sobie czworakować, ale nie tak jak dzieciaki, że na kolanach, tylko będziemy czworakować stopy, dłonie, a kolana tak zaraz nad podłożem. I napinamy brzuchy od razu, napinamy brzuchy i sobie czworakujemy po przekątnej. Lewa ręka, prawa noga i tak na zmianę. Kilka kroków do przodu, kilka kroków do tyłu, kilka kroków do przodu, kilka do tyłu. I co jest ważne, Nisko kolana, kolana zaraz nad ziemią, ale nie uderzaj kolanami o ziemię. Staraj się nie balansować biodrami na boki, nie kołysać się. No i oczywiście napięty brzuch, tak? Brzuch ma być napięty mocno, masz się wczuć w pracę tego brzucha, nie tak, że po prostu on se tam wisi, albo że lędźwia ci się zapadają, albo że co gorsza jesteś zgarbiony na całości, tylko kręgosłup w tych neutralnych krzywiznach, brzuch aktywny i czworakujemy, czworakujemy, niech się to ciało wzmacnia. To jest banalna rzecz, pomyśl sobie, to jest banalne ćwiczenie, co to jest czworakowanie? Przecież kurde, jesteśmy genialną maszyną zaprojektowaną do wspinania, biegania, czołgania, wszystko. Ale jeśli cię to <laughs> męczy, to znaczy, że twój układ ruchu wymaga jeszcze pracy i to pewnie, no oczywiście robisz ten pierwszy krok, bo jesteś na tym rozruszniku, ale jest jeszcze sporo przed tobą. A jak cię nie męczy, no to piona, fajnie, cieszę się bardzo. Tak czy tak i tych, co ich to męczyło, i tych, co nie męczyło, zapraszam jutro, bądźcie koniecznie, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia jutro, pozdro, cześć.